Cześć, z tej strony Samuel z kanału MiniEmporium i dzisiaj pokażę Wam pierwszą część materiału wideo, tutoriala na temat tego, jak malować model Goliata do Necromundy, dokładnie tego pana, którego pomalowałem rok temu. No i wtedy też nagrałem oczywiście materiał, natomiast teraz dopiero dograłem polski dźwięk po to, żeby materiał był przyjemniejszy po prostu w odbiorze dla Was. W międzyczasie krótka informacja na temat tego, co się dzieje ze sklepem. Sklep już właściwie stoi, zostało mi tylko podpięcie aplikacji, dzięki której będziecie mogli wybierać paczkomaty i możliwość do wysyłki poprzez firmę InPost. I zostało mi jeszcze tylko parę testów do zrobienia, no i właściwie za chwilę ruszy. Na razie z bardzo podstawowym asortymentem, ale z czasem będzie się to po prostu zmieniać, będzie coraz więcej, coraz więcej rzeczy. A w ogóle to jeszcze testuję zupełnie jakby nowe miejsce do nagrywania, ponieważ wcześniej nagrywałem tam, a teraz nagrywam bezpośrednio przy swoim biurku, przy swojej stacji malarskiej, gdzie maluję figurki. Dajcie mi znać, który background wolicie. Jestem ciekaw waszej opinii. Zapraszam Was na materiał. Miłego oglądania. No więc pokażę Wam dzisiaj, jak pomalować model tego Goliata do Necromundy.
Hello. Today I show you how to paint this Goliath
To jest taki system w uniwersum Warhammera 40 000. No i najpierw zaczynamy od tego, że trzeba model podkryć podkładem.
First
W tym przypadku jest to czarny podkład.
dark gray
A czarny jest wygodny dlatego, że
That moment I checked
nie trzeba się martwić o takie najtrudniej dostępne, najciemniejsze miejsca, ponieważ światło tam nie dociera, więc i tak tam jest ciemniej, więc jeżeli nie sięgniecie tam pędzlem, to i tak to nie będzie widoczne. Jest łatwiejszy po prostu do pracy też niż biały.
Now I'm gonna my paint
No i teraz bardzo ważna rzecz, czyli Airbrush Flow Improver.
airbrush. I use
Ja mam taki system, że
Improver.
właściwie miałem, że mieszam farby w pojemniczku od aerografu, więc najpierw kilka kropel Flow Improvera, zazwyczaj jedna, dwie, a potem moja ulubiona biała farba, czyli Vallejo Model R White.
Drop Model R red
To jest najwygodniejsza farba do malowania przy pomocy aerografu, ponieważ biały pigment zachowuje się dosyć specyficznie.
and then I didn't
Jak widzicie,
white
mieszam wszystko bezpośrednio w pojemniczku od aerografu, po czym zatykam końcówkę
and mix the in
rękawiczką lateksową i psikam.
airbrush I block the
Dzięki czemu robią się takie bąbelki. Sprawdzam, czy wszystko dobrze leci. Widać, że przepływ jest w porządku. Flow Improver jest po to, żeby farba nie zasychała.
To my
Thinera używam do zupełnie innych rzeczy. No i to, co teraz robię, to są rozjaśnienia na zbroi tego gościa.
I
Ponieważ jak widzieliście na podglądzie, wybrałem sobie dosyć niecodzienny taki schemat kolorystyczny, który może wydawać się na początku trudny.
Two places where I want
O, właśnie tak.
color after.
Robimy rozjaśnienie jego pancerza i na tym się skupiam.
What is important is
Nie maluję całej figurki na jasno, tylko te miejsca, które będę malować w dalszej kolejności.
paint flower
Czyli to, co będzie żółte.
time for drying.
Jak widzicie, też nie zamalowuję wszystkiego, tylko robię takie plamy światła po prostu tam, gdzie chcę, żeby kolor, który później położymy, będzie po prostu bardziej intensywny.
Like this. Okay, as you can see, I painted harness because the next color will be orange. Orange color has this problem with coverage that it has to be applied on light surface. So I
Trzeba być dosyć uważnym przy pracowaniu z takim miksem, ponieważ można bardzo łatwo przypadkiem zrobić zacieki, ponieważ farba wtedy jest bardzo taka...
and but I okay, so I take the water to solve the yellow.
Przy za dużym ciśnieniu bardzo łatwo o taki efekt pajęczynki. No i następnym kolorem jest kolor pomarańczowy, ponieważ on zrobi bardzo ładną bazę pod żółć, ponieważ zależy mi w tym przypadku na tym, żeby pomalować ten żółty w takim ciepłym, przyjemnym odcieniu.
Three drops of
Więc pomarańcz jest idealną bazą.
because
Pomarańcz jest też dosyć specyficznym kolorem, tak samo jak biały i żółty, ponieważ no czasem jest ciężko z kryciem, jeśli idzie o kwestię właśnie
very, very light. As you can see, I apply many, many layers on the model because
tej całej trójki. Dlatego tak bardzo ważne jest, żeby pracować na dobrych farbach w tym przypadku, bo oszczędza się sobie frustracji i nerwów po prostu.
color. Just on some part, finish the next one, then
A jak widzicie, tutaj już przyspieszyłem trochę dalej z ujęciem, już model jest ładnie pokryty.
dry. I'm not overspraying this whole area because otherwise
Nie przejmuję się tym, że maluję też naokoło inne elementy, takie jak spodnie, jak skóra, jak broń i tak dalej, ponieważ to wszystko będzie zamalowywane później. Bardzo ważną rzeczą jest to, żeby odpowiednio planować malowanie. I teraz przechodzimy bezpośrednio do żółtego i to jest bardzo istotne, dlaczego tego żółtego, ponieważ w moim odczuciu na chwilę obecną to jest to jeden z najlepszych żółtych, ale będę niedługo robił testy wszystkich żółtych tak naprawdę, które
warm yellow.
firm, marek, które lubię, ponieważ no, firma Games Workshop, jak się okazuje, nie chce współpracować z sklepami, które są tylko internetowe, więc jeżeli chcę Wam sprzedawać dobry żółty, to muszę sprawdzić, czy w ogóle jest jeszcze gdziekolwiek tak dobry żółty jak ten.
When I apply
Póki co ten jest moim ulubionym.
No ale nie jest powiedziane, że nie znajdę czegoś równie fajnego, co będę mógł Wam zaproponować u siebie w sklepie. Dlaczego ten żółty jest fajny? Bo bardzo dobrze kryje. Naprawdę, on ma fenomenalne krycie i zarówno do pracy z aerografem, jak i pod pędzel. A no, jak zresztą widzicie, no zobaczcie, no po prostu praktycznie idealnie przykrywa ten pomarańcz, który jest pod spodem, ale jednocześnie też nie robię to tak na tyle delikatnie, żeby w niektórych ciemniejszych miejscach było to widać. Żeby było widać po prostu ten fajne takie ciepłe przejście. Gdybym położył żółty bezpośrednio na czarnym, wyszłoby dziwnie zielono. A jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to dlatego, że czarny kolor nigdy nie jest bezpośrednio czarny. To albo jest ciemna zieleń, ciemny niebieski, ciemny brąz. No i czasami wychodzą takie kwiatki. No i teraz właśnie, teraz jest taka sytuacja, że trzeba temu gościowi pomalować portki, a jednocześnie nie chcemy ubrudzić tego, co już wcześniej pomalowaliśmy, więc ja to robię tak, że
All over. So because I don't
w takim przypadku, kiedy już taki główny element na figurce został pomalowany, biorę pędzel, biorę ciemny kolor, ciemniejszy kolor bazowy, który będę chciał mieć na figurce i maluję drugi największy, albo najbardziej widoczny, albo najbardziej trudny do pomalowania fragment modelu.
part
I nakładam go pędzlem. Na początku nakładam go pędzlem i to, co jest dla mnie istotne w tym momencie, to jest jakby, nazwijmy to tak, że pokolorowanie pewnej strefy, nie zaś dokładne zamalowanie wszystkiego, każdego elementu przykrycia po poprzednim malowaniu, więc jeżeli coś prześwituje, to to nie jest problem, a dlaczego, to za chwilę Wam pokażę.
I cover
Najważniejsze w tym jest to, żeby zaznaczyć nową strefę kolorystyczną i nie ubrudzić tego, co już wcześniej zostało pomalowane.
because this way I discovered
No więc przy okazji też stwierdziłem, że broń jego druga będzie też w kolorze tych portek, żeby tak fajnie się zgrywało po prostu góra z dołem kolorystycznie.
when you it's not a problem, okay, but
No i właśnie, teraz przechodzimy do jaśniejszego koloru, który już nakładam aerografem.
maybe
I teraz to jest bardzo ważne, żeby być delikatnym i nie zamalowuję całego, teraz tego akurat nie widać, bo zasłoniłem niestety figurkę, o właśnie, nie zamalowuję całego obszaru, a jedynie te punkty najbardziej widoczne z punktu widzenia patrzącego, czyli od góry i z przodu.
I took very on his legs.
Ponieważ zależy mi na tym, żeby właśnie był ten ciemniejszy kolor, który był wcześniej nałożony pędzlem, był po prostu w tych trudniej dostępnych miejscach i w tych mniej widocznych, ponieważ to tworzy ładny cień.
Again, I don't already Yeah, this step is very, very
Ta metoda jest o tyle fajna, że jest bardzo szybka. Nie trzeba tracić niepotrzebnie czasu na zbyt dużą ilość maskowania i tak dalej. Jedyne, na co trzeba zwracać uwagę, to to, żeby być delikatnym. Oczywiście do każdego miksu farb, który robię, wygląda to w taki sposób, że dodaję zawsze Flow Improver, zazwyczaj jest to od 1 do 2 kropli i dodaję wody do tego, żeby rozcieńczyć farbę.
Okay, the next step
No i tutaj mamy analogiczną sytuację, tak? W tym przypadku oczywiście akurat używam takiej farbki Scale 75, natomiast nie jest ona moją ulubioną farbą. Po prostu akurat w tamtym momencie miałem ten kolor pod ręką. Natomiast jak no, wiem, że są fani, absolutni fani tej marki. Ja do nich niestety nie należę. Niewygodnie mi się pracuje ze scale'ami, ani no, najwyraźniej po prostu nie pasuje do mojego sposobu malowania, mojej techniki. No. No ale w tamtym momencie po prostu pracowałem na tym, co miałem pod ręką i czasem tak trzeba. To poza tym to też był trochę taki eksperyment, z tego co pamiętam, odnośnie scali, tak? No i tutaj znowu to samo, tak? Czyli pomalowałem pędzlem te elementy skóry modelu i
<laughs> even more than
później rozjaśniam to jaśniejszym kolorem puszczanym z aerografu. Uwaga, scale
color blue.
są trochę takie tricky, jeśli idzie o aerograf, ponieważ rozcieńczają się bardziej niż na to wskazywałaby konsystencja. To znaczy, jeżeli macie taką samą konsystencję miksu w przypadku Scali i Vallejo, to Vallejo nie będzie za rzadkie, po prostu przy puszczaniu z aerografu będzie się ładnie prowadzić, natomiast Scale potrafi po prostu plunąć farbą, która jest jak woda, co zresztą widać na jego ręce, jak nakładam, to jest cały czas bardzo mokre. No i tutaj znowu korzystałem akurat ze Scali, to było z takiego zestawu Non-Metallic Metal, który dostałem na gwiazdkę, więc chciałem im dać po prostu popracować sobie na różnych modelach, ale przy dłuższym czasie pracy z tymi kolorami no nie jestem zachwycony. I oczywiście dokładnie to samo tak jak w przypadku poprzednich kolorów. Najpierw ciemniejszy z pędzla i później rozjaśniam go z aerografu. Tym razem jednym z moich ulubionych kolorów, czyli Neutral Grey od Vallejo. Bardzo lubię ten kolor, jest bardzo przyjemny, ponieważ no, fajnie się miesza ze wszystkim, tak na dobrą sprawę, robiąc bardzo ciekawe efekty, takie zdesaturowane po prostu.
Zdesaturowane, czyli mało nasycone, mało takie żywe. No jest to po prostu bardzo fajny kolor do miksowania różnych rzeczy, bardzo dobrze wygląda.
Color
No i rozjaśniam mu tutaj budki z różnych stron.
leather.
Też staram się, żeby jednak został ten kolor poprzedni, który został nałożony, żeby była ta wariacja kolorystyczna. No i przechodzimy teraz do już takich detali, które nie są metalikami, czyli do brązów.
All parts are going to be leather.
I maluję wszystkie jakieś takie, wszystko co uznaję tak naprawdę za pasek skóry, za coś, co powinno być skórzane. Ciemnym takim brązem, no ponieważ to później będzie przykrywane jaśniejszymi kolorami.
Texture.
I oczywiście cały czas panuje zasada uważać na to, co już wcześniej zostało pomalowane aerografem, czyli z każdym kolejnym kolorem ta dokładność i ta
The coat
jest bardzo istotna właśnie, żeby po prostu no, bez sensu sobie nie zepsuć pracy i później nie trzeba się cofać, bawić w maskowanie. Uzyskanie tych kolorów już może być nie tak proste, żeby widać było, że to po prostu jest malowane jednym ciągiem, a nie gdzieś jakiś element poprawiany i tak dalej. No i tutaj pochwa od noża też mu maluję tym brązem, ponieważ uznałem, że jest skórzana. A tu znowu scale wjeżdżają. I teraz robimy ciekawą rzecz. To jest mój taki stary pędzel to jest bodajże Winsor. I cały myk polega na tym, że biorę jaśniejszy brąz niż ten, który był pod spodem. Nakładam go na pędzel i jak widzicie częściowo wycieram na palcu. I konsystencja farby tutaj powinna być dość gęsta, ale jednocześnie nie powinno być jej za dużo. Tak, żebym w momencie, kiedy dotknę tym pędzlem figurki, żeby ona po prostu nie spływała. I robię takie, się nazywa stippling po angielsku. Robię takie tyk, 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 tyk.
Metal, just dust, flash,
Cała zabawa polega na tym, żeby stworzyć nieregularny wzór
random effect, random texture,
takich jakby plam na tych skórzanych elementach i to ma symulować teksturę takiej, wiecie, takich przetartych pasków skóry po prostu, które gdy są przetarte, to tam wychodzi taki jaśniejszy kolor tej skóry.
instead. More lighter.
No i później sięgam po... Dobrze do tego pasują w dalszych etapach kolory cieliste, coraz jaśniejsze i ważne jest to, żeby właśnie nakładać to na coraz jakby mniejszej powierzchni, czyli im jaśniejszy kolor, tym robimy powoli, powoli coraz mniejszą powierzchnię
Color. Now I don't have to worry about to the On the belt on his back, for example, or near his
powierzchnię po prostu tą techniką. Więc te najjaśniejsze elementy to będą symbolizować tam, gdzie było najbardziej przetarte, gdzie ta skóra najbardziej popękała i jednocześnie one powinny być jak najbliżej krawędzi tych elementów skórzanych i powinny być najdelikatniejsze.
color.
W przeciwnym wypadku wszystko nam się po prostu zleje. A tak będziemy mieć bardzo przyjemną wariację kolorystyczną, tonalną na tej teksturze. No i teraz wręcz przechodzę do jeszcze jaśniejszego i delikatnie, widzicie, nawet nie robię takich tak mocno tym po prostu nie uderzam w ten pasek.
By this black.
Nadmiar zawsze wycieram na palec. Palec jest najlepszym miejscem, żeby powycierać sobie nadmiar farby po prostu.
Less and less and less each one of them.
I tak samo oczywiście na pochwie. To jest metoda, która bardzo niszczy pędzel, więc dobrze jest to robić albo tanim pędzlem, takim naprawdę tanim, albo starym pędzlem, który spokojnie może do tego posłużyć.
Also, I
Zobaczcie, jak włosie jest rozczapieżone, kiedy maluję w ten sposób.
remember old brush, old brush you have collection.
O.
Every miniature painter has some old brush in his collection. Okay. Again, lighter skin color on the belt, on his leg, and we're going to
I przy krawędziach jest coraz jaśniejszy kolor.
not to overpaint everything,
Chodzi o to, żeby zrobić właśnie takie delikatne, delikatne coś.
flesh.
No i teraz przechodzimy do mojego absolutnego konika, czyli metalików. Zawsze jak maluję metaliki, to maluję je na koniec.
I
Z tej przyczyny, że akurat te farby, z których korzystam i które Wam serdecznie polecam, bardzo dobrze kryją. Naprawdę fantastycznie kryją. Więc jakby położenie ich na końcu no ma ten sens, że jak już to położy, to przykryje wszystko, co było pod spodem i nie będzie trzeba poprawiać.
metal color gold,
I teraz maluję wszystko z złotą farbą.
right?
Zwróćcie uwagę, że mam w rękach taki no już dosyć wysłużony pędzel. I to nie jest bez przyczyny. Mianowicie farby metaliczne potwornie niszczą włosie pędzla, więc jak używacie ich, to znowu używajcie pędzli, na których wam jakoś specjalnie nie zależy, albo są tańszymi pędzlami, ponieważ no, ten pigment po prostu tak ma. I akurat ta farba, czyli Vallejo Metal Color Gold, Ma fantastyczne krycie. Jest co prawda bardzo jasnym, jest wręcz tak, zobaczcie, jest takim żółtym metalikiem właściwie, ale nadaje się fantastycznie jako baza, właśnie baza kryjąca i można z nią robić różne miksy. Ja czasami robię miksy z innymi farbami, po to, żeby ta farba, konkretnie ten kolor robił mi jako baza, która zapewnia mi krycie i taki główny element zachowania się pigmentu, natomiast dorzucam czasami jakichś dodatków kolorystycznych w postaci właśnie czy to miedzianej farby, czy jakiejś innej, która sama w sobie nie jest tak wygodna w pracy, ale jednak zapewnia na przykład trochę zmiany barwy na ciemniejszą, na bardziej albo bardziej na przykład taką miedzianą.
Color this separate them apply them. I apply some also orange. Metallic.
No różne rzeczy można robić bardzo ciekawie tymi farbami, co Wam oczywiście pokażę w osobnych filmach, bo to jest materiał zupełnie na osobne wideo po prostu.
Gangsta.
No i generalnie zamysł był taki, żeby go zrobić tak, na takiego gangsta i w ogóle. I mogłem co prawda pomalować te elementy na srebro, ale stwierdziłem, że na złoto będzie bardziej gangstersko. Jeszcze powinienem mu pomalować zęby na złoto, wiecie, tak jak mają raperzy w Stanach.
Senior ganger
Tak jest, spluwa też musi mieć elementy złote, bo inaczej to się nie będzie liczyć.
what gold. Partially gold done.
No i oczywiście, jak już pracujecie z tymi farbami, to postarajcie się nie upierdzielić czegoś, co było pod spodem, bo no właśnie, jak się tak zdarzy, to prawdopodobnie później skończy się na tym, że będzie trzeba przemalowywać
So
jakiś element i zmieniać koncepcję, bo ciężko jest to później przykryć taką metaliczną farbę. No i teraz wchodzimy analogicznie ze srebrnym kolorem, gdzie maluję już pozostałe elementy, które zostały tak naprawdę, które moim zdaniem powinny mieć jakiś metaliczny odcień.
blue, I apply
Ja bardzo lubię pracować tak naprawdę z bardzo jasnymi metalikami i je dopiero przyciemniać glazami czy washami.
only metallic parts left painted yet.
No po prostu jakby na przestrzeni tych kilku lat po prostu ciągłego malowania jakoś tak wyszło, że jest mi w ten sposób wygodniej niż odwrotnie, czyli pracować z ciemnym metalikiem, potem go washować, potem go rozjaśniać jednym, drugim, trzecim.
Of Sometimes I paint light
No wolę po prostu w ten sposób to robić i Wam też serdecznie polecam, jest to po prostu mniej pracy, jeśli się to zrobi dobrze.
like this one, but I always the River.
No i teraz Bardzo ważny element przed washowaniem, czyli pokrycie tego gościa lakierem bezbarwnym.
So and
Ja mam absolutnie fantastyczny lakier bezbarwny, który jest moim odkryciem roku po prostu, który mi świetnie zabezpiecza te modele, ale pokażę Wam go następnym razem, co to jest dokładnie, ponieważ nie jest to, czym się spodziewacie. No i teraz dochodzimy do takiego punktu, w którym tak będzie wyglądał ten ganger, jak skończymy nad nim pracę.
I hope you enjoyed this video and
Mam nadzieję, że Wam się jak dotąd podobało. W kolejnym odcinku pokażę Wam właśnie, jak wygląda cały proces washowania, rozjaśnienia tego, robienia jakichś battle damage'a, czy malowanie podstawki i takich detali jak oczy, zęby i w ogóle.
I apply the color and video show you
Oczywiście ten model jest w bardzo dużym powiększeniu, więc nic dziwnego,
the
że może wydawać się nieco dziwny. Jak się patrzy na niego na żywo, to nie ma aż takiego wytrzeszczu.
because most of
A pamiętajmy jednak, że to są prawie 3 cm tylko figurki.
that
No, mam nadzieję, że Wam się cały materiał podobał.
wash
Za 2 tygodnie prawdopodobnie, może wcześniej, jeżeli mi się uda, a wrzucę kolejną część, gdzie, no właśnie, pokażę Wam wszystko inne i opowiem o pewnych ciekawych technikach.
when you wash the model,
Trzymajcie się ciepło. Cześć!
it's just simple, just like white.